Są takie święta raz do roku, co budzą życie, budzą czas. Wszystko rozkwita w słońcu blasku i wielka miłość rośnie w nas. Miłość do ludzi, do przyrody, w zielony każdy z wiosną gra. Już zima poszła spać za morza, a w naszych sercach radość trwa. Kolorowe pisanki przez dzieci malowane, pierwsze barze pierwiosnki, walki z wiosną noc, białe cukru baranki, jak zaczarowane, małe żółte kulczątka, zniknął cały już śnieg.